Sodium. Aktualnie najczęściej pobierany mod do Fabrica, który spektakularnie miażdży drugiego najbardziej popularnego moda, jakim jest Iris Shader, mając od niego aż o dziesięć milionów więcej pobrań. Podejrzewam, że większość osób oglądających ten film i grających na nowszych wersjach nie wyobraża sobie rozgrywki bez tego moda. Ale chwila, moment, gdzieś jeszcze parę lat temu nikt nie wyobrażał sobie gry bez Optifine'a. Więc jakim cudem Sodium w tak krótkim czasie tak bardzo zdominowało rynek? Jeśli ciekawi was, czy tak wielki mod w ogóle na siebie zarabia, polecam oglądać do końca. Ale od początku. Historia Sodium rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym roku. Twórca dwóch modów, które także osiągnęły spory sukces, czyli Lithium, które ma dwadzieścia trzy miliony pobrań, i Fosfor, który ma milion pobrań. Jelly Squid chciał zrobić coś jeszcze większego, co będzie kluczem do poprawy wydajności, a także grafiki dla każdego gracza. Był to okres wielkich aktualizacji jak jeden trzynaście, jeden czternaście i jeden szesnaście, które nadały nowy tor dla rozwoju Minecrafta, ale zapomniały o optymalizacji, przez co gracze mieli nieraz problem z przyjemnym graniem. Jedynym rozwiązaniem wtedy był Optifine, który niestety coraz bardziej zawodził. Aktualizacje były z tygodniowymi opóźnieniami, a jak już wychodziły, były pobagowane, coraz słabiej optymalizowały grę. Dodatkowo problem Optifine'a od samego początku jego istnienia było, że Optifine był oprogramowaniem zamkniętym, co oznaczało, że tylko jego twórcy wiedzą, jak wygląda kod źródłowy, co utrudniało życie każdemu moderowi, a tworzenie moda zgodnego z Optifine'em nieraz było porównywalne z torturami. Gracze potrzebowali czegoś nowego, czegoś lepszego, czegoś open source. I dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego Bóg im się objawił pod postacią pierwszej wersji Sodium. Gracze oszalali. W końcu pojawiło się coś nowego, a w dodatku jest open source. Na YouTubie powstawało pełno nowych filmów polecających tego moda. Lecz tak szybko jak hype się zaczął, hype się skończył. Tylko dlaczego? Początkowo Sodium, ładniej to ujmując, był z perspektywy wielu graczy lekko bezużyteczny. Nie miał wielu elementów z Optifine, jak na przykład wyłączanie mgły czy zooma. A także jak już był to nowy mod, mogły występować problemy z kompatybilnością z innymi modyfikacjami. Całe szczęście, jeśli chodzi o kompatybilność, Sodium jest open source, przez co każdy bez problemu może zobaczyć jego kod, co na pewno pomogło szybko naprawić wszystkie istniejące problemy z kompatybilnością. Jelly Squid najprawdopodobniej po obejrzeniu Jaglaka
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód. Musisz iść i walczyć.
nie poddał się i z dnia na dzień wypuszczał nowe aktualizacje, naprawiające błędy, ulepszające samą optymalizację. Mimo tego Sodium oczywiście od razu nie przewyższył pozycji Optifine'a, ale patrząc nawet na sam czas aktualizacji, Sodium był bardzo ciekawą alternatywą, nawet jeśli miał początkowo słabsze wyniki, jeśli chodzi o dodatkowe F P S. Twórcy modów zauważyli szybciej potencjał Sodium niż zwykli gracze i zaczęli dostosować swoje mody pod niego, a także tworzyć mody tylko dla Sodium, które dodawały shadery, połączone tekstury, zooma czy nawet pelerynki z Optifine'a. Jak się okazało, to, że te dodatki wymagały dodatkowych modyfikacji, przyczyniły się do kolejnego wzrostu popularności moda dzięki speedrunom. W Polsce speedruny spopularyzował Automat czy Tobiasz Gaming, a za granicą na przykład Dream. Ich strona speedrun kropka com weryfikująca i sortująca wyniki nie zezwalała na Optifine'a. Właśnie na przykład przez zooma czy wyłączenie mgły dawało przewagę nad innymi graczami, a Sodium, które tego nie posiadało, było dozwolone, więc każdy, kto speedrunował, używał Sodium. Po tym wzroście popularności mod ponownie nie upadł, a rzekłbym, że zmiażdżył Optifine'a. Nie mam jak tego sprawdzić, ale patrząc po samych liczbach nie zdziwiłbym się, jakby nowe pokolenie graczy nigdy nawet Optifine'a nie użyło. Jest to ciekawe, jak jedna osoba jest w stanie tak bardzo zmienić grę zarządzaną przez największą korporację świata. A wracając do zarobków, Jelly Squid ma konto na Ko-fi, dzięki czemu każdy może kupić mu wirtualną kawę, czyli podziękować mu za jego pracę pieniędzmi. Na czas, kiedy to nagrywam, otrzymał osiem tysięcy sto sześćdziesiąt sześć kaw. Każda kawa jest o wartości czterech dolarów, co daje nam trzydzieści dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt cztery dolary. I niestety zanim pomyślicie, jaki to jest ogrom pieniędzy, to musimy policzyć, jak długo Sodium już jest na rynku. Oczywiście ja policzę to za was i jest to dokładnie pięćdziesiąt sześć miesięcy. To daje już tylko średnio pięćset osiemdziesiąt trzy dolary miesięcznie. Co jeśli jest jego projekt poboczny, mimo wszystko nie jest nie wiadomo jak małą kwotą. I te wyliczenia nie są też niestety idealne, bo zanim powstał Sodium, Jelly Squid miał już dwa inne mody, a w organizacji, która zajmuje się Sodium, jest jeszcze parę osób i nie wiemy, jak dzielą się pieniędzmi.